Cześć kochani, z tej strony Dominika, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, serdecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału oraz do zajrzenia na moje media społecznościowe, które podam Wam w opisie. Widzimy się pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i zaczynam od haulu lumpeksowego. Mam nadzieję, że Sylwester Wam się udał i spędziliście miło czas ze znajomymi lub z rodziną. A przechodząc już do filmu, chciałabym Wam powiedzieć, że rzeczy kupiłam w ostatnim czasie i wszystkie będę pokazywać Wam na sobie. Nie mam ich jakoś bardzo wiele, ale mam nadzieję, że taki film Was zainteresuje. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. I przechodzimy do filmu. Najpierw będę Wam pokazywać te jasne rzeczy, które już tak nadają się na wiosnę, a później przejdziemy do tych ciemniejszych. Pierwsza rzecz jest to taka urocza, mega, mega wygodna koszula w groszki. W kolorze, one są chyba w kolorze zielonym, tak, to jest ciemna zieleń i koszula prezentuje się tak. Pokażę ją, Wam ją oczywiście bliżej na sobie za chwilę. Myślę, że ona idealnie sprawdzi się na wiosnę, lato właśnie. Jest ona z Pull and Bear, jest to rozmiar L. Ale mi się właśnie podobało to, że ona tak fajnie, luźno wyglądała, bo ja ją przymierzałam. I tutaj ma taką kieszonkę. Pierwsza rzecz jest to bluzka, którą mam na sobie. Jak widzicie, jest ona zapisana na guziczki, na dole ma taką falbankę i jeszcze pokażę Wam ją bliżej na przebitkach za chwilę. Mnie się ona bardzo spodobała, myślę, że fajnie podkreśla figurę. Jest naprawdę wygodna. Kolejną rzeczą, która zawsze jest mile widziana w mojej szafie i zawsze brakuje mi takich t-shircików, jest najzwyklejsza bluzka biała z krótkim rękawkiem. Ja tutaj zauważyłam, że mi odbarwiła i nie wiem, czy to było, czy ja to po prostu w praniu coś mi się zmiksowało. Jest ona z ASOSa i jest to rozmiar czterdzieści, a uwierzcie mi, że naprawdę nawet widać, że ona nie jest aż taka duża. I myślę, że będzie mi się bardzo fajnie nosiło, bo jest y, dobra gatunkowo. Trzecią rzeczą jest kolejny t-shirt, jeszcze wygodniejszy widać. Jestem ciekawa, co to jest za materiał. Nie wiem, może gdzieś tutaj będzie. Zaraz sobie luknę. Mm, już widzę, że to jest Atmosphere i jest to rozmiar czterdzieści także. Ale zobaczycie sami, że ona wcale nie jest taka duża, jakby się wydawało. Jest to dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny.
Także dlatego i elastan pięć procent, dlatego jest taka właśnie fajna w dotyku. Jest ona w takim przepięknym kolorze błękitnym. Chciałabym Was jeszcze zachęcić do zerknięcia na mój Vinted, na którym znajduje się wiele fajnych ciuchów za niskie ceny. Podam Wam także w opisie. Dobra, słuchajcie, kolejną rzeczą są dżinsy. Jedne z moich ulubionych na ten moment, jeśli chodzi o niebieskie dżinsy. Są to dżinsy z wysokim stanem, najzwyklejsze z, y, Topshopu. I myślę, że to jest rozmiar X S. Z tyłu wyglądają tak. Mają bardzo fajne kieszenie i poszarpane nogawki. Są to rurki obcisłe i bardzo fajnie podkreślają figurę. Kolejną rzeczą, już Wam mówię, jest, y, bluzeczka obcisła. Obcisła bluzeczka z w paski z M and S Collection. I wygląda tak. Brakowało mi takiej obcisłej, najzwyklejszej bluzki w mojej szafie i myślę, że ta będzie fajnie sprawdzać się na wiosnę, ale też na zimę. Ogólnie takie bluzeczki można założyć do wielu stylizacji i ona zawsze będzie wyglądała fajnie. I ostatnią, y, z tych jasnych rzeczy jest sukienka obcisła midi z Atmosphere w rozmiarze trzydzieści osiem, ale ja Wam powiem, że to w życiu nie jest trzydzieści osiem, dla mnie to jest X S totalne, czyli trzydzieści cztery, bo zobaczcie, jaka ona jest chudziutka, że tak powiem. No wąziutka tutaj jest. Ona się rozciąga, jest na gumce, yy, w takie białe, drobne paseczki. Taka najzwyklejsza, fajna na lato, na wiosnę. Przejdę sobie teraz do ciemnych rzeczy i pierwsza z nich są to spodnie. Dżinsy, które mogliście już zobaczyć w moim lookbooku sylwestrowym. Yy, z propozycjami stylówek właśnie na Sylwestra i na imprezki. I są to spodnie w rozmiarze trzydzieści cztery z Pretty Little Thing. I wyglądają tak. Są naprawdę mega wygodne. Ja, to są jedne z moich ulubionych spodni na ten moment. I fajnie podkreślają figurę. I mają fajne kieszenie, na co też zwracam uwagę. Kolejne spodnie są to spodnie, które znalazłam na dziale dziecięcym. A jak bardzo często znajduję na siebie spodnie na dziale dziecięcym, ponieważ mam rozmiar spodni trzydzieści dwa trzydzieści cztery. Ostatnio nawet wcisnęła mi się spodnie na dwanaście lat, także wiecie, ja jestem dosyć szczupła, więc bardzo łatwo mi jest tam znaleźć ubrania. I są to takie milusie, po prostu spodnie z takiego misia wręcz bym powiedziała, które będę sobie nosić albo po domu na jakieś chłodniejsze wieczory, albo do spania. I one bardzo są wąziutkie, jak widać. I one właśnie są z takiego miśka. Może być tego, może nie być tego dobrze widać teraz. I na, go, na dole mają takie gumki, które fajnie podtrzymają wszystko. I one są na gumce i się fajnie rozciągają. Nie mają tutaj żadnej firmy.
Ale mega mi się spodobały i one mają naprawdę wysoki stan, jeśli widzicie to. Tutaj dopiero się kończy, także mega fajne. I na pewno będę je często nosić. Wszystkie ubrania kupowałam na wyprzedaży, yy, także zapłaciłam za nie grosze w-, od trzech do myślę dwudziestu złotych, także myślę, że mega było warto. W mojej szafie brakowało mi dresów, najzwyklejszych dresów, które po prostu nosiłabym do domu, do sprzątania, czy nawet do obejrzenia jakiegoś filmu sobie na luzie. I właśnie trafiłam na najzwyklejsze dresy w lumpach z Atmosphere w rozmiarze trzydzieści cztery, więc idealnie na mnie. One nie są z jakimś wysokim stanem, ale podobało mi się, jak leżały. One mają tutaj na dole ściągacze. Ściągacze? No, wiecie, o co chodzi, tutaj widzicie zresztą. I są tutaj wiązane w talii. Kolejną rzeczą są spodnie, które pewnie wielu z Was się nie spodobają. Jak je kupowałam, nie spodobały się one ani mojej mamie, ani mojej siostrze, ale mi się spodobały i stwierdziłam, że będą fajne na, y, jaką, na wakacje, na przykład jak wyjadę sobie gdzieś za granicę, a mam w planach wyjechać właśnie w tym roku za granicę, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiecie, jaka jest sytuacja na świecie, także zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. I są to takie zwykłe spodnie na gumce, z takimi lekko, w sumie nie wiem, to nawet nie są poszerzone nogawki. I wyglądają one właśnie tak. Są bardzo luźne i myślę, że będą bardzo wygodne nawet na jakiś strój kąpielowy. Myślę, że się fajnie sprawdzą. I mam tutaj dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza z nich jest to taka mega urocza góra od piżamki z takim słodkim pingwinkiem. Yy, nie patrzyłam nawet na rozmiar, mówię, jak taka słodka do spania bie-, biorę. I jest to rozmiar X L, firmy nie ma. Jest jakaś B P C Collection. Granatowa. Yy, I właśnie spodobało mi się to, że ona jest taka większa, bo wiecie, mogłabym sobie do tego ubrać pod spód jakieś luźne spodenki i wyglądałoby to mega spoko. Nad tą rzeczą mega się zastanawiałam, czy ją wziąć. Jest to ostatnia rzecz w tym haulu. I uwierzcie mi, że popełniłabym wielki błąd, gdybym nie wzięła tej rzeczy, dlatego jest, mega się cieszę, że jednak się na nią zdecydowałam. Jest to takie futerko. Jest ono krótkie i myślę, że się właśnie idealnie sprawdzi na tą porę. Ono jest takim jakby golfikiem, więc nie musiałabym nawet do tego nosić szala. No jest mega piękne i zapłaciłam za nie chyba właśnie dwadzieścia złotych. Także myślę, że mega warto. Nie wiem, jaki to jest nawet rozmiar, jest osiem. To jest rozmiar osiem. I myślę, że jest naprawdę mega fajne. Będzie cieplutkie. I takie krótkie właśnie już na taką wiosnę. Czy tam ciepłą zimę.
No. I to by było wszystko w tym haulu. Mam nadzieję, że haul Wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie dajcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych haulów lumpeksowych. Zapraszam Was także do poprzednich haulów, które znajdziecie na moim kanale oraz do innych filmów, które mam nadzieję, że Was zaciekawią. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia!